Z nieoficjalnych informacji wiadomo, że Tomasz Hajto zostanie trenerem Jagiellonii Białystok. Mało tego, że za asystentów ma sobie dobrać Piotra Świerczewskiego, a jako trenera bramkarzy Arka Onyszkę. Szokująca informacja, ale pomijając to, że szkoda mi trenera Czesława Michniewicza, bo nie do końca jestem pewien, czy słusznie stracił posadę, czy dostał wystarczającą ilość czasu, jednak jego praca w Jagiellonii, pamiętajmy, jak się zaczęła po tej kompromitującej porażce, odpadnięciu z Irtyszem Pawłodar. Rundę miał czasu. Rzeczywiście w polskiej ekstraklasie trwają kariery trenerskie o wiele krócej niż gdzie indziej, jeśli spojrzymy na przykład na wyrzucenie z Lechii Rafała Latowskiego po zaledwie 36 dniach. Ale pytanie jest, jakim trenerem okaże się Tomasz Hajto? Czy to dobra, czy to zła informacja dla Jagiellonii? Dla Jagiellonii nie wiem. Dla mnie, z punktu widzenia dziennikarza, jest to informacja świetna. Nie znam kompletnie żadnych, nie mam żadnych informacji na temat umiejętności trenerskich Tomasza Hajto. Myślę, że on sam jeszcze nie wie, na co pod tym względem go stać, ale znam jego charakter, na których wielu narzekało, ale umówmy się, że mało mieliśmy takich charakternych, takich zakapiorów boiskowych, jakim był on. I pamiętajmy, że ten charakter doprowadził go do tego, że był przynajmniej w jednym sezonie najlepszym obrońcą Bundesligi w Schalke. Właściwie tworzył parę najlepszych stoperów Bundesligi razem z Tomaszem Wałdochem, bez swojego tego góralskiego charakteru. Pamiętajmy, jest góralem z Makowa. Nigdy by tak daleko nie zaszedł. Oczywiście popełnił parę błędów, o których wszyscy wiemy w karierze, czy tą historię z papierosami, czy to słynne zdeptanie, już nie pamiętam, jak się nazywał ten portugalski piłkarz na mundialu w Korei. Ale kiedy z nim rozmawiałem, kiedy go słucham w Eurosporcie, bo głównie jest teraz, był komentatorem Eurosportu, no to jednak surowo bardzo oceniał swoich piłkarzy, surowo bardzo ocenia młode pokolenie, że są to piłkarze właśnie bez charakteru, którzy nie myślą o futbolu, tylko podczas treningu opowiadał o swoich doświadczeniach jeszcze, kiedy kończył karierę na boiskach, że już piłkarze myślami byli Bo umówili się po treningu ze stylistą, nikt nie chciał zostawać, pracować nad sobą. Właśnie futbol to był taki dodatek do ich życia. Jestem przekonany, że jego drużyna, nie wiem jak będzie grać od strony taktycznej, czy on preferuje ustawienie 3-5-2, czy 4-3-3, czy diament, czy on sam o tym wie, ale wiem, że chwyci za gardło że tych swoich zawodników, że nikt tam nie będzie odstawiał nogi, że to będzie taka drużyna naprawdę z charakterem. Tego się spodziewam, a jak sobie przypomnimy, za czasów trenera Probierza, kiedy Jagiellonia była objawieniem ekstraklasy, liderem bardzo długo, skończyło się na czwartym miejscu. No, o trenerze Probierzu wiemy, że jest niezłym taktykiem, że ma dużą bardzo wiedzę, że się dokształca, że jeździł na staże, że oglądał, natomiast też bardzo twardą ręką trzymał drużynę. Oczywiście charakter to nie wszystko, samym charakterem się trofeów zdobywać nie da, ale czy w przypadku Jagiellonii władze klubu żądają trofeów? No, żądają takiej gry, która przyciągnie kibiców, a moim zdaniem Jagiellonia może stać się teraz jeszcze z asystentem Świrem i Arkiem Onyszko, może stać się naprawdę takim polskim crazy gangiem, jakim był Wimbledon w czasach w lidze angielskiej w latach 90. Chociaż zastanawiam się, czy by przypadkiem gra Jagiellonii nie polepszyła się, gdyby cały sztab trenerski z Hajtą, Świerczewskim i Onyszko wszedł na boisko, bo wiemy, jakie ostatnio Jagiellonia miała kłopoty z bramkarzami. Po odejściu Grzegorza Sandomierskiego właściwie tam czterech różnych było próbowanych. No, gdyby nie choroba nerek Onyszki, to pewnie wszedłby i bronił tam i byłby czołowym bramkarzem Ekstraklasy. Więc tak, z mojego medialnego punktu widzenia, no to ja uważam, że trzeba dawać szansę młodym trenerom, to znaczy młodym, trzeba dawać szansę piłkarzom, byłym piłkarzom. Niech spróbują, niech, a może pójdą drogą Guardioli, może pójdą drogą Grzegorza Laty albo Zbigniewa Bońka, którzy byli wyśmienitymi zawodnikami, ale jako trenerzy no, okazali się nieporozumieniem. Nie tylko w Polsce tak się dzieje, na przykład no, pochopnie chyba powierzono kadrę Marco van Bastenowi, wielki piłkarz, legenda i reprezentacji Holandii, AC Milan, no jako trener kompletne nieporozumienie, bo już pomijając, że nie odniósł żadnych sukcesów, to jeszcze tak brzydko grającej reprezentacji Holandii i nieskutecznie jak pod jego wodzą, to nie pamiętam, bo jeśli chodzi o brutalność, to ta ostatnia Holandia na przykład w finale mundialu to już tak daleko od tego nie odbiegała. Chodzi mi o to, że zawsze mnie cieszy, kiedy były zawodnik siada na ławkę trenerską i ma szansę wykorzystać doświadczenie, które zdobywał przez lata jako zawodnik. Coś podpatrzył u tego, u tamtego trenera. Akurat Tomasz Hajto z kilkoma niezłymi trenerami współpracował, choćby z Hubem Stevensem, więc ja z wielkim zaciekawieniem będę patrzył na to, co się dzieje teraz w Białymstoku. Dla mnie, dziennikarza, to jest znakomity prezent gwiazdkowy, choć jak mówię, Czesia Michniewicza bardzo mi szkoda, bo nie dostał do końca szansy, żeby wywrzeć na tej drużynie własne piętno.